Wojan wypuścił nowy produkt spożywczy, czyli lody Wojanki. Jak tylko się o tym dowiedziałem, wysłałem swojego tajnego agenta do Żabki i już po chwili miałem go pod drzwiami.
Let's go.
Okej, także dorwałem. Jest tutaj ze mną lód Wojanek. Kochani, niebywałe. Gość z Żabki dopiero dodawał je tak naprawdę do systemu, że przyszły. Strzelający cukier, smak coli i gumy balonowej, tak jak mówiłem. Wojan Team, tutaj oczywiście logo. Próbujemy. Opakowanie bardzo ładne. Zobaczymy, czy różnią się od lodów ekipy. Także let's check. Sprawdźmy go. No i kochani, mamy tu już naszego Wojanka. Test. Serio, pa. Słodkie. Bardzo fajnie to jabłko komponuje się z tą polewą z gumy balonowej. Dobrze to smakuje. To w środku, kurczę, ten mus też bardzo fajny. On w ogóle tak to wygląda. To nie jest tak, że jest jakiś kicz z tym musem. Ty, no nieźle. Ogólnie jest naprawdę dobrze. Słodki, rzecz jasna. Nie jest to taki, wiecie, kwasiak. No ósemkę bym mu dał. Niezły produkt. Teraz Diana sprawdza.
To ma coś w środku?
No, to ma taki mus. No i co?
To, że to ma coś w środku, bo jest takim czymś innym.
No. Mhm.
To nie jest po prostu kaktus, ale jest mega słodki.
Banana została.